Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia Beskidzkiej TV. Moim Państwa gościem jest Damian Stawicki i Łukasz Biel. Witam serdecznie panowie.
Witamy.
Znowu spotykamy się w tej samej tak jakby trochę kwestii. Damian ostatnio ogłosił na naszym kanale swoją wielką wyprawę do Maroka. Tym razem trochę inaczej, bo Damian rozpoczął już przygotowania i rozpoczął też wielkie poszukiwania wsparcia i właśnie też temu jest tutaj Łukasz. Damian, jak idą właśnie przygotowania, jak idzie szukanie tego wsparcia?
No wszystko idzie zgodnie z planem, gdzieś tam w miarę sprawnie udało mi się przekonać, że warto gdzieś tam do tej wyprawy dołączyć, ponieważ no, będzie naprawdę wyjątkowa trasa i głównie chciałbym, żeby właśnie tutaj brały osoby, które też mają ze mną jakieś do czynienia już w przeszłości. No a Łukasz na pewno taką <laughs> właśnie osobą jest, bo razem trochę, można powiedzieć, że rozpoczęliśmy przygodę razem ze sportem i cieszę się, że właśnie teraz w takim momencie, kiedy będę praktycznie największe takie swoje wydarzenie sportowe rozpoczynał, to Łukasz też właśnie tutaj dołącza jako wsparcie właśnie ze strony jego firmy oraz osoby, no to to jest mega skrzydło dla mnie i to jest potwierdzenie, że braci się nie traci. <laughs>
Braci się nie traci, jak długo się znacie?
Z Damianem znamy się jakieś 18-19 lat, więc bardzo długi czas. No, powiem szczerze, że chyba jest Damian jedyną osobą, po której mógłbym się spodziewać takiej wyprawy. <laughs> Nie.
Bo trzeba być trochę szalonym. Tak?
Trzeba być bardzo szalonym. Damian jest naprawdę bardzo, bardzo szalonym człowiekiem. Ma mnóstwo pomysłów, mnóstwo idei, które na co dzień w Bielsku realizuje. Jest to już jego kolejna wyprawa, ale wiem, że na pewno ją pokona.
Mhm. Skąd pomysł na wsparcie?
Skąd pomysł na wsparcie? Jakby wyprawa na drugi koniec praktycznie świata w cudzysłowie wiąże się z wymaganiami finansowymi, z wymaganiami logistycznymi, hotelami, posiłkami, więc no na to też potrzebne są fundusze. Ja sobie z tego też doskonale zdaję sprawę, bo sam prywatnie bardzo lubię podróżować, więc wiem, że gdzieś no bez tego by się tutaj ta wyprawa nie obeszła, więc stąd moje wsparcie mojej firmy, zmieniamy mieszkania dla Damiana, więc no na pewno będziemy mocno kibicować, żeby ta wyprawa dobiegła końca.
Mhm. Damian, jak dużo jeszcze wsparcia potrzebujesz w takim razie?
Czyli na ten moment można powiedzieć, że większa część już jest sfinalizowana. Najważniejsze, że jest przede wszystkim rower.
I tak naprawdę to mnie tak uspokaja, bo bez rowera no to <laughs> byłoby
Ciężko, to ciężko.
Trochę ciężko na wyprawę rowerową.
ciężko. Wtedy by musiał Łukasz sponsorować moje pociągi chyba do Marrakeszu.
To ciężko.
<laughs> Ale nie, jest dobrze. Jest firma rowerowa, która wkrótce też właśnie będę mógł już publicznie ogłosić i pokazać, jak wygląda ten rower, bo naprawdę jestem pozytywnej myśli też po pierwszych testach. No a wracając do współpracy właśnie z Łukaszem jeszcze, no to myślę, że fajnie byłoby, gdyby nawet pod koniec wyprawy, czy tak samo Beskidzka TV, żebyście przylecieli do Marrakeszu, jak już dojadę i może jakieś wspólne zdjęcie na Saharze.
O,
<laughs>
No, byłoby pięknie, byłoby pięknie.
byłoby super. Byłoby super.
Albo pójdziemy w góry, bo tam są też fajne góry.
Na pewno zwrócimy się do właściciela z tym <laughs> o wsparcie.
O wsparcie. <laughs>
<laughs> Okej. <laughs>
Ale to nie jest, znaczy oprócz tego, że się znacie bardzo długi szmat czasu, teraz wspierasz, ale razem jeszcze też działacie na różnych tak jakby zawsze polach i też chyba z tego, co przynajmniej tak wspominaliście, razem gdzieś trenujecie przygotowania, czyli te wsparcie i taka mobilizacja chyba też jest ważna dla Damiana, tak jakby z twojej strony, no bo wydaje mi się przynajmniej, że właśnie ktoś czuje tą mobilizację tak jakby z każdej strony, co przy takiej wyprawie jest mega ważne.
No z Damianem, tak jak powiedziałem wcześniej, znamy się już kilkanaście lat, przyjaźnimy się, spotykamy się tak po prostu na kawę, na herbatę, ale Damian też odpowiada, jako że jestem sportowcem, zawodnikiem Rekordu Bielsko-Biała, za moje przygotowanie motoryczne do meczów, do treningów, więc też bardzo ciężko ćwiczymy. Nieraz przeprowadzamy zajęcia w dwójkę, że jakby w parze, więc też widzę, jak Damian mocno, mocno przykłada jakby uwagę i atencję do tego, aby do tej wyprawy się bardzo mocno przygotować, no bo nie ukrywajmy, no jest to gigantyczny wysiłek fizyczny, praktycznie 100 km dziennie jazdy na rowerze, kilka dni może maksymalnie przerwy i więc te mięśnie Damiana też muszą być bardzo dobrze przygotowane do całego tego wysiłku.
Jak sobie tak razem trenujecie, to uważasz, że jest w stanie to zrobić?
No, pokazał to już na poprzednich wyprawach, tak?
No ale teraz jest jednak tych kilometrów dołożone trochę więcej.
No, inny.
Więcej. No ja to mówię Damianowi cały czas, że bardzo go podziwiam, bo jest to naprawdę no, gigantyczne takie wyzwanie chyba dla organizmu, prawda? Dla osoby, która czynnie nie jest kolarzem, tylko jest po prostu sportowcem. Pokonać taką trasę, no to naprawdę budzi respekt.
Mhm.
Tak, no ja też muszę pochwalić Łukasza, bo właśnie jak robiliśmy ostatnio wspólny trening, to widać, że <laughs> jest gaz, także no też trzymam właśnie kciuki za jego oczywiście tutaj zawsze poczynania na parkietach futsalu i tak samo lubię oglądać na żywo i fajnie, że jest teraz w Bielsku, bo mam bliżej przynajmniej, bo
Jest w gazie.
Tak.
do Chorzowa niestety nie udało się pojechać na rowerze, bo była zima akurat, no ale wiesz, no.
Za daleko. Za daleko.
Ogólnie no nie, no wiadomo, że na żywo taki spektakl futsalowy i strzały Łukasza to jakby kiedyś właśnie jak byliśmy dziećmi, to mu podawałem i on strzelał lewą nogą zawsze. No a teraz on sobie strzela sam już.
Teraz ja strzelam, a ty oglądasz.
<laughs> Ja sobie oglądam. <laughs>
Petarda w lewej nodze jest i to od zawsze to był tak jakby twój ten dominujący składnik, znak sportowy.
Znak.
Ale właśnie wróciłeś z wypożyczenia tego półrocznego z Chorzowa. Jak tam zostałeś przyjęty? No bo Chorzów, Bielsko to jest ta zawsze święta wojna taka od wielu, wielu lat.
Tak, tylko że obecnie te dwa kluby są na zupełnie innym etapie rozwoju. Rekord jest klubem, który no, z dnia na dzień rośnie do góry, a zespół z Chorzowa, Klirek z Chorzów, no niestety boryka się z problemami finansowo-organizacyjnymi i no również kadrowymi, bo ten skład jest mocno przetrzebiony przez kontuzję, więc no, był to na pewno inny czas. Nie twierdzę, że gorszy, po prostu poznałem, jak to się mówi, z trochę innej strony organizacji tego sportu, więc to, co mamy w Bielsku, w Rekordzie, no to naprawdę, naprawdę powinniśmy doceniać, bo w innych zespołach futsal Ekstraklasy tego po prostu nie ma.
Najwyższa półka, tak? Bo to widać chyba też na każdym kroku trochę, czy nie trochę, tylko bardzo nawet, że ten klub z każdym właśnie dniem, miesiącem praktycznie się rozwija. Jakie dążenia, jaki cel? No bo teraz właśnie ty wróciłeś, dwa nowe transfery, ten skład się wypełnił, a właściwie przepełnił i tam rywalizacja jest bardzo duża u was.
Tak. Tak. Jest wręcz ogromna. Po moim transferze i po transferze zawodnika z Finlandii i z Ukrainy jest nas bodajże 14 i teraz 3 osoby będą przy pełnej kadrze na trybunach podczas każdego meczu, więc jakby na naszych treningach poziom jest bardzo wysoki, a celem jest powrót na mistrzowski tron. No, niestety w zeszłym roku przegraliśmy finałowe starcie z Piastem Gliwice 5-2, więc Piast został mistrzem Polski. Teraz chcemy sobie to odbić z nawiązką i wygrać nie tylko futsal Ekstraklasy, ale również Puchar Polski.
Mhm. A tak trochę się zastanawiam, jeszcze wracając do tego wypożyczenia, nie bolało cię, czy nie boli cię jako zawodnika właśnie wypożyczenie, no bo to zawsze pewnie gdzieś tam wychodzi ze strony klubu. Nie jest to taki trochę cios, czy to właśnie bardziej mobilizacja, żeby pokazać, popełniliście błąd, mam wrócić za chwilę i po raz kolejny, bo jak dobrze pamiętam, Gwiazda Ruda Śląska kiedyś była, tak?
To tak, 10 lat temu.
10 lat temu, tak, tak.
10 lat temu. To ja bym porównał te dwa wypożyczenia do zupełnie innych wypożyczeń.
<laughs> Mhm.
Wtedy 10 lat temu faktycznie gdzieś wyszła inicjatywa ze strony klubu, aby pójść na wypożyczenie, ograć się i wrócić. Udało się wtedy wszystko w gwieździe grać i wrócić do rekordu i zacząć tutaj po prostu odgrywać coraz ważniejszą rolę w pierwszym zespole. Teraz to wypożyczenie było spowodowane właśnie też natłokiem obowiązków zawodowych, niekoniecznie związanych z futsalem. Gdzieś po prostu zacząłem w drugiej rundzie mniej grać. Poszedłem porozmawiać do zarządu. Wyszła taka, a nie inna inicjatywa, że jeśli chcę, to mogę zostać wypożyczony, więc doszliśmy do porozumienia, ale to wypożyczenie to wyszło jakby z mojej inicjatywy, tamto wypożyczenie wyszło z inicjatywy klubu.
Mhm. Okej.
No tak się złożyło, myślę, że pozytywnie, że po pół roku, tak jak i wtedy, tak i teraz, wróciłem do Bielska i no uważam to za duży plus. No jednak przede wszystkim względy logistyczne <laughs> dojazdu do Chorzowa, gdzie ja mieszkam w centrum Bielska-Białej, a też no, poziom treningów i tak jak wcześniej wspomniałem, organizacja klubu to tutaj jest na poziomie europejskim.
Mhm. Teraz przed wami dość ciężkie spotkania, bo tak sobie popatrzyłem na terminarz rozgrywek, no to bardzo trudne trzy mecze, po drodze gdzieś jeszcze Legia Warszawa, powiedzmy rywal z dobrą nazwą, ale przy futsalu jednak jeszcze muszą czegoś się tam uczyć w Warszawie, najlepiej od Bielska.
Tak. Tak.
<laughs> Ale trzy bardzo trudne mecze, które no, gdzieś chyba zdecydują o tym, kto będzie na tronie po tej rundzie zasadniczej, tak?
Fajnie to przedstawił nasz trener na poprzednim treningu, bo jak wiemy, początkiem maja rozpoczynają się play-offy w naszej lidze i teraz te trzy mecze, czyli sobota Leszno, środa Opole i niedziela Opole, to jest tak jakby przedsmak play-offów.
Mhm.
I to jest dla nas też taki, to będzie dla nas sygnałem, czy już jesteśmy gotowi na te play-offy, czy gdzieś jeszcze musimy coś, jakieś elementy szlifować, czy poprawić. Wydaje mi się, że są to naprawdę bardzo, bardzo poważni konkurenci, bo zarówno zespół z Leszna, jak i z Opola zajmują odpowiednio czwarte i piąte miejsce w futsal Ekstraklasie, więc będziemy musieli się naprawdę mocno nagimnastykować, żeby te zespoły tutaj pokonać.
Mhm. Właśnie ten, tak jakby chrapka tego rekordu w tym roku jest na dwa tytuły, tak? Czyli puchar i mistrzostwo.
Tak.
I tak jakby to jest ten cel cały czas przed wami gdzieś przedstawiany, cały czas jest mocno, mocno to piętnowane, że musicie. Czy jest jednak gdzieś tak, że spokojnie gramy swoje, wynik jest tak jakby drugorzędny, chociaż chyba się...
Ja myślę, że nie. Jakby to nie ma co owijać w bawełnę. Jakby w rekordzie zawsze głównym i nadrzędnym celem jest gra o najwyższe laury, więc no, nie po to prezes klubu, pan Szymura, poczynił jakieś odpowiednie ruchy na rynku transferowym, między innymi z moją osobą, aby teraz no, nie grać o najwyższy cel, czyli Mistrzostwo Polski, gdzie przez cały sezon zespół Rekordu jest na pierwszym miejscu, prawda?
Mówimy o obecnym sezonie, więc no dlaczego by nie myśleć o tym, aby z powrotem ten siódmy puchar nie przyjechał na startową.
Super. Bardzo dziękuję panowie za rozmowę. Damian, tobie oczywiście powodzenia w poszukiwaniach, wsparcia, przygotowaniach, a tobie w najbliższych spotkaniach i oczywiście Mistrzostwa Polski.
Dzięki, dzięki. <laughs> Jest okej. <laughs> Dziękujemy
Dziękujemy.
Dzięki.
bardzo.
Do widzenia.
Wesołych świąt.
Do widzenia. <laughs> Wesołych świąt.
<laughs> A nie, nie, nie. Jeszcze nie.